Ja dzisiaj nie bez powodu mam ubrane takie barwy, jakie mam, ponieważ chcę reprezentować osoby niebinarne. Jestem ubrany tylko w kolorach właśnie flagi niebinarności. Fiolet, żółty, biały oraz czarny.
Przepięknie. A ty?
Ja jestem wodnikiem, ale jednocześnie jest to nawiązanie do bycia syreną. Syrena, jak niewiele osób pewnie wie, a może wie, jest tak naprawdę symboliką osób transpłciowych, a ja jako osoba solidarna z osobami transpłciowymi chciałam wykazać taki styl i wykazać pewnego rodzaju jedność. Też organizowałam w zeszłym roku kampanię przeciwko transfobii Misja Transmisja. Stąd też w tym roku postanowiłam iść za ciosem i być hybrydą wodnika i syreny.
O co chodzi z tymi kolorami flagi?
Z kolorami flagi lesbijskiej.
Tak, po kolei.
Po <laughs> kolei pani nie powiem dokładnie każdego, ale na pewno jest tutaj więcej feminizmu niż w samych kolorach, w samej tęczy.
Tych kolorków.
To znaczy dla mnie przynajmniej to się bardzo opiera na siostrzeństwie i takim wsparciu kobiecym, tak bym powiedziała, że dla mnie to jest o wiele więcej w tym czułości i takiej czułości, o której Olga Tokarczuk pisze, to znaczy dla mnie to jest więcej czułości i takiego wsparcia siostrzeńskiego.
Kolory symbolizują kolory właśnie takie stereotypowo związane z kobietami. Wszystkie takie cieplejsze kolory.
To ma właśnie się kojarzyć z kobietami, z miłością do kobiet, ale też ta flaga pokazuje tutaj spektra. Jest tutaj biel, jest tutaj też duże spektrum tych kolorów, żeby zaznaczyć, że lesbijki nie muszą być na przykład binarne płciowo, że nie wykluczamy tutaj nikogo z żadnej społeczności, że każda lesbijka pod tą flagą może czuć się bezpiecznie.
Co symbolizują te wszystkie kolory?
Wszystkie kolory.
Wszystkie.
Trochę ich jest, o wszystkich pani nie opowiem, bo dużo tego.
To idźmy jakimiś sektorami, bo tutaj...
Niestety. Jeżeli chodzi o... Tak, przede wszystkim pierwszy sektor to jest oficjalna flaga LGBT na całym świecie. Dalej mamy flagę osób trans i dalej jest flaga, która symbolizuje osoby people of color, czyli osoby czarnoskóre, osoby azjatyckie i innych ras, które też z nami idą i maszerują.
The yellow color represents the wheat fields in Ukraine, and the light blue represents the sky over the Ukraine, the peaceful one. So this is a combination which you can often see in Ukrainian landscapes when you come to the country.
Również w czasie wojny musimy dbać o prawa człowieka. Nie możemy, tak jak zrobili to organizatorzy marszu, przepraszam bardzo, parady warszawskiej, wykluczyli przedstawicieli opozycji rosyjskiej.
Spotkałaś się dzisiaj z tym wydźwiękiem antywojennym tutaj gdzieś? Bo mi tego trochę brakuje.
No raczej nie, chciałam porozmawiać z Rosjanami, ale oni ciągle prą do przodu.
A gdzie?
Znaczy wolni Rosjanie z tą flagą biało-niebieską, którzy walczą z Putinem, ale oni są tak nastawieni na walkę, że co do nich dobiegnę, to uciekają.
Dzień dobry, dla kanału Pod jednym niebem. Czy powiesz też coś po polsku?
Dzień dobry, słabo mówię po polsku, ale możemy spróbować.
Dzisiejsza parada miała mieć też taki wydźwięk antywojenny. Co powiesz na ten temat?
My z Rosji, my przeciwko wojnie dokładnie i przeciwko Putinu dokładnie i przeciwko imperializmu też. I my popieramy prawa wszystkich, równe prawa I dla LGBT, i dla wszystkich, i my przeciwko wojnie.
Mieliście zakaz podobno przejścia tutaj.
Nie, nie ma zakazu dla obywateli Rosji, nie ma zakazu. Tylko zakaz dla kolony. Ale my nie idziemy koloną, my idziemy z koloną obywateli RP.
Rozumiem, że walczycie o prawa człowieka.
Tak.
Tak, bardzo, bardzo dobrze was zobaczyć tutaj też.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Będąc tutaj z tym hasłem i z tymi różnymi flagami, miałem jak najlepsze reakcje. I zresztą nawet jeżeli tutaj są jakieś negatywne, powiedziałbym, w jakimś kierunku skierowane opinie czy słowa, to one są przeciwko Putinowi, a nie przeciwko całemu narodowi rosyjskiemu. Nacjonalizm dzieli, a wolność łączy.
No tak, należałoby to wyraźnie oddzielić i zrozumieć, prawda?
Wolność łączy. Zresztą, jeśli ktoś chce pokoju, zwycięstwa Ukrainy, to musi być po drugiej stronie ktoś, z kim będzie można rozmawiać. A jeśli się wszystkich wytnie i potępi, no to nie można liczyć na to, że będziemy sąsiadować, znaczy Ukraina będzie sąsiadować z dziurą w ziemi.